Anna i Robert Lewandowscy dumnie prezentowali się na paryskim czerwonym dywanie. Para pojawiła się na gali Złotej Piłki, która jest jedną z najbardziej prestiżowych nagród piłkarskich. Zobaczcie, jak się prezentowali. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku France Football organizuje galę Złotej Piłki. Na pomysł zorganizowania plebiscytu wpadł Gabriele Hano, a zwycięzcą pierwszego plebiscytu był Stanley Matthews. Co roku media spekulują, kto tym razem otrzyma tę prestiżową statuetkę. Już w ubiegłym roku wielu fanów Roberta Lewandowskiego liczyło na to, że nagroda w końcu trafi właśnie w jego ręce. Niestety tak się nie wydarzyło. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Lewy otrzymał tylko nagrodę dla najlepszego napastnika. Eksperci przewidują, że Robert i w tym roku nie otrzyma Złotej Piłki. Największym faworytem do zwycięstwa jest Karim Benzema. W kuluarach mówi się jednak, że Lewandowski może liczyć na trofeum Gerda Mullera, które jest nową nagrodą dla najskuteczniejszego piłkarza ostatniego sezonu. Hiszpańskie media informowały bowiem, że w ten sposób France Football chce uhonorować Polaka za strzelenie pięćdziesięciu siedmiu goli. Lewandowscy od czasu głośnego transferu Roberta do F C Barcelona coraz śmielej pokazują się na salonach. Nie mogło ich zabraknąć również w Paryżu, w którym Ania niedawno miała okazję spędzić trochę czasu przy okazji paryskiego Fashion Weeku. I tym razem Lewa mogła zabłyszczeć na czerwonym dywanie, pozując u boku Roberta. Ania na tę wyjątkową okazję w paryskim Theatre du Châtelet wybrała czerwoną kreację, która podkreśliła jej umięśnioną sylwetkę. Suknia przyciągała wzrok, bo regularną formę zastąpiły fantazyjne wiązania. Trenerka tym razem zdecydowała się na nieco mocniejszy makijaż.
W oczy rzucały się czerwone usta i wyraziste spojrzenie. Elegancką kreację uzupełniła luksusową biżuterią, na jej uszach lśniły diamentowe kolczyki. Robert Lewandowski zaprezentował się w eleganckim smokingu z połyskującymi atłasowymi klapami. Piłkarz postawił na stylowy zestaw od Dolce Gabbana, za który trzeba zapłacić prawie czternaście tysięcy złotych. Całość uzupełnił szykowną czarną muchą.